Do, dotykam je, one się nie boją. <laughs> Są, chyba się już oswoiły.
Witam wszystkie koleżanki, kolegów, również panią prezes, panią wiceprezes i cały zarząd. Ale szczególnie chciałabym powitać osobę, która przyszła do nas po raz drugi na Państwa prośbę. Osobę, która jest wspaniałym nurkiem, instruktorem, prezesem Stowarzyszenia Krok po Kroku H S P P. Przyszła ta osoba, to nasz Krzysztof Trawiński, który przyszedł również z osobą towarzyszącą. Jest to kolega Piotr. I teraz Krzysiowi oddaję głos.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zastanawiam się, czy mikrofon jest potrzebny. Dobra, będę trenował. Może kiedyś będzie okazja wystąpić gdzieś publicznie. E, witam po raz drugi. E, miało być dzisiaj turystycznie, miało być dzisiaj o, e, o wyprawach i to też będzie, ale chyba jestem bardziej lokalnym patriotą i chciałbym Państwa zainteresować czy pokazać, takie wzmianki już były w telewizji, naszym takim ostatnim projektem, przy którym, przy którym jest bardzo dużo znaków zapytania. Projekt, który towarzyszy nam od ponad roku, a około miesiąc temu, może trochę więcej, półtora miesiąca temu e, otworzyliśmy już troszeczkę rąbek tajemnicy i, i pokazaliśmy nasze szkolone jesiotry. Nie wiem, czy Państwo gdzieś widzieliście e, taką sytuację w świecie, bo my nie, nie mamy znowuż punktu odniesienia. Widzimy delfiny, widzimy dogoterapię, widzimy, jak się mówi, na konną terapię? Hipoterapię. A, a, a jeśli chodzi o ryby, to ja, gdyby ktoś mi to opowiadał tak jak ja teraz, to bym powiedział, że nie do końca ma podsufitkę poukładaną, bo, bo zaprzyjaźnić się z rybą wydaje się, że jest niemożliwe. Której przygotowujemy do zejścia pod wodę osoby z najtrudniejszymi, jeżeli tak mogę nazwać, niepełnosprawnościami. Ostatnim dla nas takim najważniejszym i, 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 i wiodącym projektem jest projekt jesiotrów. Przyzwyczajamy jesiotry do interakcji z człowiekiem. No i nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tak wow. Myślę, że najwięcej mogą powiedzieć osoby bezpośrednio zainteresowane, czyli te, dla których ten projekt powstał, osoby niewidome, ale przy okazji cieszą się wszyscy, którzy mogą z nimi nurkować. Jesiotry podpływające Pozwalające się dotykać, zaglądające do maski robią naprawdę furorę, zwłaszcza że mają już ponad dziesięć kilogramów i, i tak troszeczkę ponad metr, więc wyglądają fantastycznie, ale my możemy tylko przekazywać nasze osobiste wrażenia, patrząc na osoby, z którymi nurkujemy. Jest to ogromna przyjemność i widzimy to jako, postrzegamy to jako skuteczną formę rehabilitacji.
Właśnie dzisiaj odbyło się drugie spotkanie już z Krzysztofem Krawińskim. Było to spotkanie na prośbę wszystkich osób. Bardzo jesteśmy zadowoleni, że mimo tak licznych obowiązków przybył do nas w dniu dzisiejszym. Podzielił się z nami ciekawymi wiadomościami opartymi o filmy, o zdjęcia. Krzysztof Krawiński jest prezesem Stowarzyszenia Krok po Kroku H S A. Przybył na dzisiejszy, w dniu dzisiejszym również ze swoim podopiecznym, takim Piotrem, który przybył na wózku. Podzielił się Piotrek z nami również wiadomościami. No, spotkanie bardzo miłe, ciekawe.
Ciekawe.
Resztę może koleżanki jeszcze dopowiedzą, jak im się podoba.
Podziwiam te osoby niepełnosprawne, które tak świetnie czują się w wodzie, jak ta przysłowiowa ryba. Ja za żadne skarby bym tam nie weszła, nawet gdyby mi dopłacali.
Ale to jest właśnie dla ludzi, którzy mają dzieci niepełnosprawne czy osoby, propozycja i możliwość skorzystania z takiej rehabilitacji, bo prawdopodobnie, no prawdopodobnie udowodnione to jest, że to nurkowanie bardzo dobrze wpływa na zdrowie tych osób niepełnosprawnych.
No na pewno, na pewno.